Witam, z tej strony Tysiek, a to jest Five Nights at Freddy's 3 z Tyśkiem. Jej! Super! Wreszcie jesteśmy w trzeciej części. Wow! No cóż, co mam innego powiedzieć. FNAF 3 moja ulubiona gra, w której nigdy nic nie zagrałem, poza dwoma nocami. Czy jedną nawet? Nie pamiętam. Dobra, mamy... Okej, tak, to trzeba naciskać. Pierwszej nocy chyba nie ma Springtrapa, nie?
Hey, glad you came back for another night. I promise it'll be a lot more interesting this time. We found some great new relics over the weekend, and we're out tracking down a new lead right now. So let me just update you real quick, then you can get to work. Like, the attraction opens in like a week, so we have to make sure everything works and nothing catches on fire. When the place opens, people will come in at the opposite end of the building and work their way toward you, then past you, and out the exit.
Wcale nic się nie złapie w ogień.
Yeah, you've officially become part of the attraction.
Wcale nic się nie zapali.
You'll be starring as the security guard. So not only will you be monitoring the people on the camera as they pass through, you know, to make sure no one steals anything or makes out in the corner, but you'll also be a part of the show. It'll make it feel really authentic, I think. Now let me tell you about what's new. We found another set of drawings, always nice, and a foxy head, which we think could be authentic. Then again, it might just be another crappy cosplay. And we found a desk fan, very old school, metal though. So watch the fingers. <laughs> Right now the place is basically just, you know, flashing lights and spooky props. I honestly thought we'd have more by now. If we don't have something really cool by next week, then we may have to suit you up in a furry <laughs> suit and make you walk around saying, boo. <laughs> But, you know, like I said, we're trying to track down a good lead right now. Some guy who helped design one of the buildings says it was like an extra room that got boarded up or something like that. So we're going to take a peek and see what we can find. For now, just get comfortable with the new setup. You can check the security cameras over to your right with the click of that blue button. You can toggle between the hall cams and the vent cams. Then over to your far left, you can flip up your maintenance panel. You know, use this to reboot any systems that may go offline. <laughs> In trying to make the place feel vintage, we may have overdone it a bit. <laughs> Some of this equipment is barely functional. Yeah, I wasn't joking about the fire. That's That's a real risk. The most important thing you want to watch for is the ventilation. Look, this place will give you the spooks, man, and if you let that ventilation <laughs> go offline, then you'll start seeing some crazy stuff, man. Keep that air flowing. Okay, keep an eye on things, and we'll try to have something new for you tomorrow night.
Okej, tak, pierwszej nocy nic nas nie atakuje, bo tam wspomniał nawet o tym, że rozjebali jakieś pomieszczenie i z niego sobie coś wyjmą i właśnie z tego pomieszczenia według fabuły chyba wyjmują Springtrapa, czyli Williama Aftona. Czyli mam przejebane w drugiej nocy. Kurwa, czekaj, moment, dobra, to w takim razie... Oj, oj, oj. Myślałem, że to będzie trochę łatwiejsze. <laughs> Ty, a ja nigdy nie wiedziałem o tym, że tam jest jeszcze takie odnóże prosto do mojego biura z tej wentylacji. O tak, dobra, minigierka, nie będziemy pierdolić się z łażeniem po pizzeri przez 5 minut. Po prostu przejdziemy od razu już, żeby tam nas pokazał, co tam chce pokazać. O mój Boże. O mój Boże, oj, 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 o. Dobra. 12 AM na night 2, kurde. Tuż będzie Balloon Boy nawet chyba, nie? O, to jest chyba Springtrap.
Hey, man, okay, I have some awesome news for you. First of all, we found some vintage audio training cassettes. Dude, these are like prehistoric.
Hello?
I think they were like training tapes for like other employees or something like that. So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attraction. Dude, that'd make this feel legit, man. But I have an even better surprise for you. <laughs> And you're not gonna believe this. We found one. A real one. Gotta go, man. Well, look, it's in there somewhere.
Hello?
I'm sure you'll see it. Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found. Talk to you later, man. Hello? Hello, hello. Welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza. These tapes will provide you with much needed information on how to handle slash climb into slash climb out of mascot costumes. Right now we have two specially designed suits that double as both animatronic and suit. So please pay close attention while learning how to operate these suits, as accidents slash injuries slash death slash irreparable and grotesque maimings can occur. First, we will discuss how to operate the mascots when they are in animatronic form. For ease of operation, the animatronics are set to turn and walk towards sound cues.
Co to był za dźwięk?
This is an easy and hands-free approach to making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment slash costume value.
Jak się unikało Balloon Boya? <laughs> Ja nie pamiętam.
To change the animatronics to suit mode, insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer.
O Boże, trzeba było przełączyć na kolejną kamerę, czy...
Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts around the sides of the suit, providing room to climb inside.
Play audio tutaj. Gdzie on jest?
Please make sure the spring locks are fastened tight to ensure the animatronic devices remain fixed.
Ja już umieram?
We will cover this in more detail in tomorrow's session. Remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Idzie mi wentylem. Kurwa, umarłem. Umarłem, słyszałem wentylację, jestem w dupie.
Hi.
Chuj, kurwa, tutaj. Spójrz tutaj. Albo tutaj. Nie wiem, tutaj, tutaj. O my god. O mój Boże, ja umrę chyba. Bo nawet nie wiem, gdzie on jest.
Hello.
Jeszcze raz to zagram. O mój Boże, umarłem. Mogę coś z nim zrobić jeszcze, czy tak średnio? Czyli zastanawiam się, czy mogę coś z nim zrobić. Chyba nie. Dobra, chuj, czyli spróbuję. Play audio. Wiedziałem, że się nic nie da. O, jak się gra w tą część! Okej, dobra, muszę się nauczyć, jak obsługiwać tego wszystkiego. Gdzie on jest? Muszę wiedzieć. Muszę wiedzieć, gdzie on jest. Play audio od razu. O, dobra. Seal mi tego venta. Okej, dobra. Przemieścił się.
Hello.
Okej, dobra. Słuchajcie, jak on się przemieszcza. O dziwo. O dziwo cię słychać. Stój tam, tam masz dziecko do zabicia. Afton, gdzie ty jesteś? A, widzę go. Przenieś się tu jeszcze raz.
O mój Boże, tu będę musiał chyba być tak bardzo cicho, żeby w ogóle cokolwiek słyszeć. I tak nie będę. Wentylacja! O mój Boże. Chyba to też już przerąbałem, bo ja nawet nie wiem, gdzie on jest teraz. Przemieścił się gdzieś.
Hi.
Przemieścisz się tu chociaż? O, jesteś tu. Ventilation error. No, naciśnij ten exit!
Hello.
Wróć się tu. Przemieścił się gdzieś znowu. Zagraj audio. Okej. Prawdopodobnie po prostu wszedł do tamtej wentylacji, nawet jeśli to go to cofło. Przemieścił się.
Hello.
Dobra, wrócił się. Ja pierdzielę. No bo ale ta część jest jednak...
Hi.
Czy on wszedł? Tak, on wszedł tutaj. A, to wyjebane. Zablokowana jest wentylacja, to on tam nigdzie nie przejdzie. Tak, trzeba wyłączyć. Dobra, okej.
Hi.
Miałem wrażenie, że tam widziałem Balloon Boya w tych statikach. Nie wiem, co ja chcę tu sprawdzać nawet. No dobra.
Hello.
Przynajmniej fajnie słychać, jak on idzie.
Hi.
Czemu on... O kurwa. O ja pierdolę, on do mnie zapierdala. Chyba umarłem.
Hi.
Play audio już.
Hello?
Kurwa. O, mamy go tu. Okej, audio error. Szybko naprawić error. O mój Boże. Przemieszcza się!
Hi.
Wracaj się tu! Kurwa, piąta AM. Play audio tutaj. I tutaj.
Hello?
Czyżby on był tu? Nie, albo tu? Nie. Tutaj jest. Okej. Okej, dobra, chyba się udało. Nie wiem, <laughs> kurwa. W tej grze trzeba za dużo słuchać, bo to będzie absolutnie jeszcze ciszej
Hi.
niż w części... O Boże, to będzie absolutnie jeszcze ciszej niż we FNAFie 1 i we FNAFie 2 chyba też, nie wiem, jak dużo we FNAFie 2 się odzywałem. We FNAFie 2 to w sumie głównie narzekałem na... We FNAFie 2 to głównie narzekałem na odgłos tego, a pójdziemy sobie gdzie indziej i chuj. We FNAFie 2 to ja narzekałem głównie na to, jak bardzo głośne były powiadomienia o tym, że animatroniki tu przychodziły do biura. Oh no, Freddy died. Too bad. No więc nie wiem, we FNAF 1 wiem, że tam w dużej ilości momentach byłem bardzo cicho. Dobra, trzecia noc. Myślę, że to tyle będzie na dzisiaj. No to co? Mam nadzieję, że się podobało. Cześć.